Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak i witam was w tym wyjątkowym dniu, bo to koniec serii Counter-Strike'a Global Offensive i początek nowej ery Counter-Strike'a dwa. Wczoraj późnym wieczorem mieliśmy wielki update do C S G O, który zamienił C S G O na Counter-Strike'a dwa. I tym sposobem, słuchajcie, Counter-Strike'a dwa będziemy odpalać zamiast C S G O. C S G O już nie odpalimy, jest Counter-Strike dwa. Także, moi drodzy, po raz pierwszy na YouTubie przenosimy się właśnie do Counter-Strike'a dwa już oficjalnie. To już nie jest open beta, to już jest finalna gierka, moi drodzy, na którą właśnie w tym momencie możemy się przenieść. Wczoraj oczywiście na streamku już, słuchajcie, troszkę em, posiedziałem w C S-ie, otwierałem skrzynki, otworzyłem ich chyba ze sto. Poleciała jedna kosa, zresztą klipa możecie sobie zobaczyć. Pierwsza kostka w C S dwa. Chciałem Tiger Tootha, słuchajcie. Moim marzeniem była, był, był Tiger Tooth, no i dostałem Tiger Tootha. A my zobaczmy w takim razie, coż się tutaj, moi drodzy, dzieje. Czy ja mam rangę? Nie mam rangi, słuchajcie, czyli zostało to zresetowane po em, becie, także trzeba będzie od nowa zapewne wbijać. Tu widzę, że to już jest klasyfikacja, najwyżej piętnaście tysięcy, a tam pamiętam, że było po trzydzieści pięć tysięcy, albo i po czterdzieści tysięcy nawet ludzie mieli. Także to wszystko się, słuchajcie, zresetowało, jak widzicie, nie mam żadnych wygranych, to się nalicza od nowa, dla wszystkich to jest start od zera, moi drodzy. Jest turniejowy i co ciekawe, moi drodzy, w turniejowym trybie macie różne rangi na mapach różnych. To znaczy m-, możecie mieć chyba na Mirażu Globala, ale na przykład na Nuke'u będziecie Silverem trzy. E, więc będzie na pewno warto grać różne mapy, chociaż wydaje się, że najciekawszym trybem to jest ten tryb Premier, czyli dodali po prostu taki, takiego Faceita właściwie do Counter-Strike'a, nie? Chcieli to mieć wszystko na swojej platformie, co uważam, że jest dobrym krokiem generalnie, że to elo całe i jakby ten system, ta klasyfikacja światowa w ogóle, że to będzie wszystko wbudowane w Counter-Strike'a. Myślę, że to jest bardzo fajny, bardzo fajny system, będzie można na pewno pograć. O, skrzydłowy wiadomo, y, ale tutaj nie, nie widzę rang na mapach. To są cztery mapki tylko na Wingmanie na razie, co ciekawe. No tam tryb uproszczony, wiadomo, jest deathmatch, prywatne wyszukiwanie gier, aha, czyli to jest, to są prywatne takie meczyki, które możesz sobie pewnie zrobić, być może z widzami też korzystając z kodu chociażby, także to jest bardzo spoko. To akurat mnie Szpero chyba zaprosił ostatnio, więc tak. Trening standardowo i tutaj są też serwery społeczności, czyli to też jest. Nie wiem, czemu mnie wrzucił do Windowsa, powiem szczerze. Czy będę musiał się łączyć z serwerem z poziomu Windowsa? Dziwne. Nie, jakby to nie fajne, nie? Że musisz, że musisz alt-taba zrobić jakby, żeby to przejść. Ej, Inferno w ogóle zawsze miał taką ikonę? Taką czerwoną? Czy ja zwariowałem trochę? Dziwne. E, tak, ale to oczywiście gra i wszystko. O, jest w sklepie, słuchajcie, to jest jakieś coś nowego, widzę, że jest Weekly Care Package, czyli tutaj macie jakieś nagrody w ogóle tygodniowe. Tutaj też dodali, no wiecie, tutaj jest rzucik jest, słuchajcie, jakieś nagrody. E, New and Popular, jak widzicie, zestaw kolekcji Anubisa. Jest oko Horusa tam, nie? Tam czwóreczka, która jest całkiem, całkiem. Naklejki z Paryża, więc wszystko jest dość, słuchajcie, czytelne. Tutaj też są różne pojemniki, widzę muzyka, pojemnik z odznakami, seria trzecia. Jeju, cały sklep, no generalnie, słuchajcie, muzyczki, naklejki z Paryża, oczywiście rynek i są wszystkie skrzyneczki pokazane. Nie, nie wszystkie. Ja tu nie widzę kilku skrzynek, nie? I co? A, no i standardowo. I toolsy, więc to jest wszystko w sklepie, aktualności. No tak, moi drodzy, tak jak mówiłem, początek nowej ery. Wyposażenie. I to też wszystko jest takie dużo bardziej, słuchajcie, czytelne i w ogóle powiem wam, no nie, to oczywiście wyposażenie jest, to możemy sobie wyposażyć Tero, wyposażyć C T. Oczywiście mamy wszystkie skiny, nie mam żadnego skauta tutaj danego. I powiem wam, słuchajcie, że te wszystkie skiny wyglądają tutaj tak ładnie, mam wrażenie, tak jakoś dużo bardziej przejrzyście, nie? O, no zamienimy sobie też A U G. Jakiegoś kameleona sobie zamienimy w takim razie dla antyterrorystów. Ale te skiny tutaj naprawdę wyglądają zupełnie inaczej, mam wrażenie. Zupełnie inaczej, serio, to jest jakaś dla mnie kolosalna w ogóle różnica. Jest kostka, która mi wyleciała wczoraj. To niestety kiedyś marzyłem o karambicie Tiger Tooth, pamiętacie? Teraz wyleciała Nawaha. A mogło być troszkę lepiej. Dla, dla Izaka to Snacks, bo pożyczyłem Snacksowi kosę na tydzień. I Snacks, muszę powiedzieć, słuchajcie, rzetelna firma, naprawdę. Pożyczył kosę na tydzień i oddał po tygodniu, nie? Aż sobie, słuchajcie, zapisał w ogóle datę, kiedy, kiedy pożyczył, o której godzinie, żeby wiedzieć, kiedy dokładnie trzeba oddać. Słuchajcie, i to niech Snacks będzie przykładem dla niektórych graczy, jak należy, słuchajcie, zwracać pożyczki. Skiny, słuchajcie, wyglądają naprawdę miodzio, Karambit Ruby. Teraz w ogóle widzę, że ma tutaj jakieś zadrapania, cholera jasna. Że ten float to nie taki dobry, zero zero cztery, no to nie taki dobry ten float. Ale mój Huntsmanik, słuchajcie, kiedyś, nie wiem czy jak jest teraz, ale kiedyś mój Huntsman Ruby, on miał najlepszy float na rynku. W ogóle nie było takiego, słuchajcie, Ruby z takim floatem, bo on w ogóle bez żadnych zadrapań, słuchajcie, on ma float, on ma float zero przecinek zero zero siedem, no nie? A na przykład ten Ruby Karambit miałem, miałem zero zero cztery, także to jest kolosalna różnica, nie? I ten, słuchajcie, Ruby, no przecież te skiny wyglądają tak ładnie, słuchajcie, naprawdę. Smocza wiedza, zobaczmy. Z autografem Hadesa. Tu jest zadrapanie. Ale no zupełnie, słuchajcie, mam wrażenie, naprawdę te skiny wyglądają zupełnie inaczej. Każdy nawet taki, słuchajcie, skin, na którego bym wcześniej w ogóle nawet nie zwrócił uwagi, teraz nagle widzę takie szczegóły, jakich nie widziałem w ogóle nigdy wcześniej. Tutaj też jest jakiś smok, patrzcie. A wcześniej w ogóle tego się nie zauważało, nie? Nie wiem, czy to jest też kwestia zoomu, zooma, zooma, przybliżenia. No ale tak to wygląda, moi drodzy. Gablota. No tutaj też różne odznaczenia. Chyba jed-, jedynego Diamonda mam tylko, nie? Ze Sztokholmu. Jeden, jedna tylko dia-, diamentowa moneta. Ale ładnie wyglądają. Tu wszystkie, słuchajcie, rzeczy tak ładnie wyglądają w tym Source dwa. Pięknie wyglądają te rzeczy. Się tak błyszczą. To wygląda naprawdę super, moi drodzy. Oglądaj mecze i turnieje. No to możemy sobie oczywiście podglądać standardowo. Nie wiem jeszcze, słuchajcie, jak jest z Overwatchem, powiem szczerze. Czy będzie w ogóle taka opcja Overwatcha w C S G O? Na razie nie mam też rangi, nie? Więc w sumie nawet nie wiem. Będę musiał zobaczyć, jak wbiję rangę, co z tego będzie. Powiem wam, że no będzie grane, słuchajcie. Zresztą w ogóle powiem, że wróciłem do streamowania, bo miałem takie pół roku właściwie przerwy. Właś-, właściwie pół roku, nie? Tak mniej więcej pół roku przerwy wychodzi, kiedy musiałem sobie trochę odsapnąć, bo powiem wam, że, że czułem się, czułem, że jest ciężko. I jak się to rzuca do tego smoka?
Nie tak. Na pewno tu się rzuca smoła. Tak na pewno się rzuca, ale a tamtego też się muszę nauczyć. Ale słuchajcie, smok do okna. Yy, ostatnio sobie ogarnąłem. Więc to jest coś nowego. To się gdzieś rzucało smoka do kona, nie? Leci smoke. Mi Kubik ostatnio powiedział, że, że można rzucić takiego smoka na, na konektor i sobie wejść galą. Czy to faktycznie tak zasłania? Nie, no tutaj nie do końca, musi wejść wyżej trochę. Nie, wszystko wygląda tak ładnie. Glock Fade. Jeszcze z naklejką N I P u z Katowic. W każdym razie, słuchajcie, wróciłem do streamowania i, i na pewno streamy też będą teraz regularnie, więc jak coś, to zapraszam na Twitcha. Na pewno będę grał w E A F C, bo y, zaczynamy nowy sezon w E A F C i będę grał na pewno y, tą nową fifkę. Y, na pewno będę grał w, przepraszam, w C S dwa. Na pewno będę chciał przejść, przejść w końcu Cyberpunka, chociaż jeszcze nie planuję dokładnie, kiedy zacznę grać. Bo myślę, że teraz będzie trochę grane, przede wszystkim właśnie w te dwie gry, a na przemian pewnie premiery w Counter-Strike'u plus, y, plus Rivalsy i ligi weekendowe w E A F C, także będzie grane na Twitchu, więc zapraszam serdecznie, a tym bardziej słuchajcie, że jeden z moich widzów, moderatorów, czyli Kien, przygotował naprawdę kozacki layout, są nowości, nowe powiadomienia o subie, nowe atrakcje dla widza na, na streamku i, i moim zdaniem to wygląda bardzo ładnie, więc możecie wpaść na Twitcha, zobaczyć, sprawdzić, przywitać się ze mną, bo teraz, no w miarę możliwości oczywiście będę streamował regularnie, na pewno nie tyle co, co kiedyś, bo, bo też chciałbym, żeby tutaj, słuchajcie, na tych streamach była fajna, pozytywna energia dla każdego yy, i, i zobaczymy, jak wyjdzie, ale, ale no słuchajcie, no wychodzi C S dwa, więc wraca Izak. Po prostu. Do zobaczenia na streamku. Dziękuję, że oglądaliście materiał. No i na YouTubie też, słuchajcie, planuję parę rzeczy zrobić, więc na YouTubie też, też będą, będą się działy, na YouTubie też się będą działy rzeczy. A tymczasem ja uciekam, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i cześć, cześć.